PerspektywaTadeusza, Tadeusz Łuczak. Witajcie kochani w ten piękny, słoneczny, aczkolwiek zimny majowy weekend. Moją gościnią jest Michalina Matuszak, wokalistka zespołu Czajniki, członkini Jarocińskiego Ogniska Muzycznego, tegoroczna maturzystka, a także była członkini studia piosenki Metro w Kaliszu. Cześć Michalina.
Cześć.
Już za kilka dni piszesz maturę. Jesteś pierwszym rocznikiem, który pisze ją w nowej formule. Myślisz, że poradzisz sobie śpiewająco z propozycjami, które oferuje Centralna Komisja Egzaminacyjna?
<laughs> Myślę, że na pewno nie mogę być e, pewna tego, co mnie spotka, ponieważ wszyscy jesteśmy jakby tym pierwszym rocznikiem po ósmej klasie i nie wiemy tak na dobrą sprawę, co nas czeka, ale myślę, że jak się przygotowywałam i robiłam te zadania, to, to pójdzie.
Mam nadzieję, życzę Ci powodzenia. Mówi się, że śpiewać każdy może. Z tego co wiem, Ty zaczęłaś swoją drogę już w przedszkolu. Kto Ciebie odkrył jako talent wokalny? Kto Ci podsunął pomysł na śpiewanie?
Tak w zasadzie to nie miałam jakiejś takiej osoby, która by powiedziała, że ojej, jak ty śpiewasz, że ja cię w tym popchnę, tylko od zawsze jakoś ch- chciałam i się starałam sama z siebie, żeby ta droga muzyczna się nakręcała i ja głównie byłam taką osobą, która zawsze chciała, zawsze szukała jakichś konkursów, zawsze byłam chętna, żeby właśnie coś robić w kierunku muzyki.
Pamiętasz swoje pierwsze podrygi na scenie? Cofnijmy się trochę do przeszłości, jakieś takie pierwsze publiczne występy. To na pewno musiało być stresujące, ale też jakieś podniecające dla dziecka, że pierwszy raz stanie na scenie. Może co wtedy śpiewałaś?
To była piosenka Urodziny Marchewki i śpiewałam to w Radlinie na powiatowym konkursie piosenki przedszkolnej. I wtedy jeszcze miałam wadę wymowy R, bo teraz już się nauczyłam po latach, ale wcześniej mówiłam rower i tak dalej, więc, więc dykcja się troszkę poprawiła, ale wtedy na pewno był duży stres, no bo jednak to był taki mój pierwszy krok na tę scenę.
Tak jak każde dzieci, tak. Jaki był rezultat udziału w tym konkursie? Zdobyłaś jakąś nagrodę, czy raczej tylko nagrodę pocieszenia?
Dostałam takiego <laughs> różowego misia i trzecie miejsce.
Jaka muzyka i style muzyczne grają Ci w duszy?
A to zależy od humoru. Jak na przykład jestem smutna, to ostatnio słuchałam nawet Andrea Bocelli.
O.
Time to say goodbye, tak. Lubię też słuchać Lemon. Um, lubię Miley Cyrus. Ostatnio zaczęłam się zagłębiać w jej karierę muzyczną, bo jednak z nastolatki musiała się zmierzyć z tym światem dorosłym, który później wkraczała i opowiadała, że było to dla niej trudne. Lubię też słuchać um, Na przykład e, Adama Sztaby, różnych kompozycji jego, ze Stingiem na przykład. No.
Widzę, że mamy podobne zainteresowania co do Adama Sztaby. Też uwielbiam jego, wielki, wielkie wrażenie zrobiła na mnie jego aranżacja hitu Co mi panie dasz, kiedy była pandemia.
Mhm.
W ogóle mam jakiś taki sentyment do tego wokali-, do tego kompozytora. Pamiętam go z czasów Must Be The Music i wtedy tak mi właśnie zapadł jakoś w pamięć, że zacząłem się dowiadywać, co, kto to jest i co, co ma do zaproponowania. A z, jeżeli chodzi o takich rockowych wokalistów, bo, wokalistów, bo jednak chyba Czajniki są e, rockowym zespołem, można tak to określić.
Są, są, tak. Gramy pop rock. Jeżeli chodzi o to, co my wybieramy grając nasze utwory, to zazwyczaj tak, to są covery.
To są covery?
Od początku był taki zamysł, żeby właśnie coverować jakieś popularne kawałki, ale w takim mocniejszym brzmieniu, bo jednak nasi rówieśnicy, myślę, że bliż, bliżej im do Eda Sheeran, Sheerana niż do na przykład um, Red Hot Chili Peppers czy A C D C.
Tak, tak. Tak jak już wspominałem, jesteś członkinią e, Jarocińskiego Ogniska Muzycznego.
Tak.
I zapisałaś się tam z myślą o solowej karierze, czy od początku wiedziałaś, że jest jakiś pomysł na zespół?
Nie. Zapisując się tam, to najpierw trafiłam na gitarę do pana Mariusza Miśkiewicza i nawet nie było tak, że z dnia na dzień pomyślałam, że o, będę grała na gitarze, tylko najpierw musiałam prosić, <laughs> żeby mnie tam zapisali. Budowałam gitary z klocków. Takie miałam swoje, tak, rodzicach.
Mówisz o rodzicach, tak?
No i później jak już się zapisałam na tą gitarę klasyczną, to gdzieś tak w szóstej klasie podstawówki czy piątej dopiero zaczęłam śpiewać w ognisku muzycznym. A w siódmej właśnie padła propozycja, żebym dołączyła do Czajników. I początkowo się nie zgodziłam, <laughs> ale później już przemyślałam sprawę i jestem do dzisiaj.
A co wzbudzało twoje wątpliwości? Dlaczego nie chciałaś się zgodzić od samego początku?
Nie śpiewałam rocka nigdy wcześniej. Śpiewałam bardziej aktorsko.
I to cię tak hamowało.
Raczej się bałam, jak ja tam wypadnę. No bo wiedziałam, że w składzie są chłopacy sami jeszcze wtedy. Teraz już mamy basistkę dziewczynę. No ale wtedy jednak się bałam i było to dla mnie takie stresujące.
Bardzo intrygująca nazwa dla zespołu Czajniki. Czy to może od tego, że jak wchodzicie na scenę, to się na nie gotuje? Taki był zamysł? Bo nie wiem, nie wiem jak to odbierać. Naprawdę fajna nazwa i można to w ten sposób odebrać.
To wyglądało tak, że mieliśmy próbę, jedną z początkowych prób i chłopacy tak niepewnie grali te akordy. I pan tak podszedł do nich i czajcie się jak takie czajniki. I tak na nich aż wrzasnął.
Ale to jeszcze nazwa tak nie powstała. Później był festiwal piosenki młodzieżowej Śpiewaj i Walcz i tak stoimy za sceną. I pan Tomek Jankowski do nas mówi, no jak wy się nazywacie? Zespół ze Społecznego Ogniska Muzycznego, czy macie jakąś nazwę? I my tak stoimy i tak na siebie patrzymy. No i mówimy, to Czajniki, ale jeszcze tak niepewnie. I dopiero jak nas już pan Tomek zapowiedział, to i przed państwem Czajniki. I my tak, dobra, stało się, zostaje. No i do dzisiaj gramy jako Czajniki.
Jeżeli w zespole większość stanowi płeć męska, to jak udaje wam się dwóm dziewczynom to poskromić, to towarzystwo?
I teraz wszystko, co powiem, będzie na próbie po prostu <laughs> obgadane, ale myślę, że to chłopacy powinni narzekać na mnie i na Aśkę. My jednak jesteśmy chyba trochę tak, no troszkę tak.
Jesteście dyktatorskie?
Znaczy chłopacy są bardziej od ogarniania nas i bardziej tak pilnują wszystkiego, a my jednak no na scenie też robimy większy show, mi się tak wydaje.
A twoja koleżanka Asia jaką ma rolę w tym zespole?
Aśka jest basistą.
Basistką.
Mhm.
Czyli, mm, czyli też mm, można powiedzieć taka nietypowa rola jak dla dziewczyny, bo głównie ym, teraz to się trochę zmienia, ale głównie basiści kojarzą się raczej z takimi męskimi osobnikami niż z kobietą.
Doszła do nas. Mhm. Ja myślę, że Asia to jest idealna osoba na idealnym miejscu i rusza ten zespół, także...
Czego słuchacze mogą spodziewać się na waszych koncertach? Czy to są tylko przeboje na przykład jakieś zagraniczne, czy raczej też polskie?
A nie, ostatnio skowerowaliśmy nawet męskie granie początek.
O.
Także polskie też się pojawiają. Troszkę mniej, bo jednak, jednak śpiewamy po angielsku i gramy amerykańskie tam utwory, ale polskie jednak też się znajdą.
Powiedziałaś mi kilka minut temu, że nie zdecydowałaś się w, w pierwszej chwili na, na współpracę z zespołem ze względu na to, że jesteś bardziej aktorska, poetycka, coś w ten deseń. I co wolisz, takie akustyczne, intymne granie, czy raczej takie mocne brzmienie i hard rock, jakiś metal?
Wiesz co, myślę, że zaczynałam śpiewać, jak byłam jednak dużo młodsza i wcześniej wolałam to aktorstwo, ale z biegiem lat od tego odeszłam i wolę jednak być sobą. Także myślę, że jeśli bym miała wybierać między takim akustycznym graniem też, a takim pełnym koncertem z całym bandem, to jednak scena, bo większy stres i band nakręca.
Mm. Ale jedno nie wyklucza drugiego. Nie wiem, czy Widziałaś, że Agnieszka Chylińska, iście rockowa wokalistka, gra rockowe utwory w takiej sekcji akustycznej teraz, trasę koncertową.
Tak.
Więc to może być też ciekawe wyzwanie, żeby zagrać na rockowo akustycznie. Myślałaś?
Nie myślałam, ale możemy pomyśleć. <laughs> Wszystko przed nami.
Zauważyłem, że lubisz się bujać po stylistyce śpiewania i, i w ogóle stylach piosenki.
Mhm.
Wnioskuję to stąd, że wzięłaś udział też w, w takiej piosence na temat powstania, udział w konkursie piosenki na temat powstania wielkopolskiego. Powiedz mi, kto cię zachęcił do udziału w tym wydarzeniu? Czy lubisz historię? Bo z tego co wiem, sama napisałaś tekst, a jest dużo takich w tym tekście zajawek i informacji historycznych.
No tak, no ja jestem humanistką, więc historia jest mi gdzieś tam bliska bardzo. Um, niekoniecznie każdą historię, ale jednak elementy mnie interesują. Do tego konkursu zachęciła mnie moja pani właśnie od historii, która powiedziała, że no ja tam gram, może bym coś napisała, ale ja generalnie tak e, dla szerszej publiczności jakiejś nigdy nie pisałam. I też ten występ w Poznaniu był dla mnie takim szokiem lekkim, że ja mam zagrać coś swojego, coś, co ja od A do Z napisałam sama, to no rozumiesz, było takie dla mnie emocjonujące.
Tak. Pierwszy tekst twój, który popełniłaś?
Drugi.
Drugi. A pierwszy?
Drugi dla mnie. Pierwszy był też na tym konkursie, też historyczny, tylko że rok wcześniej. I była pandemia i ja nie dotarłam na tą galę rozdania.
Nie dotarłaś.
Nie, nie.
Ten drugi konkurs był już jednak jakimś sukcesem.
Oj, dla mnie bardzo sporym. E, odbywało się to cała gala w Muzeum Archidiecezjalnym w Poznaniu. I ja jadąc tam po prostu wiedziałam, że mam odebrać nagrodę i wiedziałam, że mam śpiewać swoją piosenkę. A nie wiedziałam, że ludzie po prostu staną z krzeseł i zaczną po prostu tak bić brawa na moją piosenkę i na mój występ. Dostałam też dużo gratulacji, więc to był ważny dzień dla mnie.
To nie jedyny i nie ostatni twój sukces, mam taką nadzieję, ale nie jedyny, dlatego że wyczytałem na twoim fanpage'u na Facebooku, że byłaś jakoś związana ze studiem piosenki Metro w Kaliszu. Powiedz mi, jak się tam spełniałaś? Czy dalej się spełniasz, czy się spełniałaś?
To było w pandemię i tam były przesłuchania właśnie do tego studia piosenki. No i pojechałam, tam przeszłam przesłuchania i rozpoczęliśmy pracę nad piosenkami z musicalu Metro. I później, jak się okazało, wystawiliśmy dwa spektakle. Jeden w Ostrowie Wielkopolskim, drugi w Kaliskim Centrum Kultury. E, duże wydarzenie jak dla mnie, bo jednak współpracowaliśmy wszyscy całą grupą i żeby się zgrać, potrzebowaliśmy dużo prób, więc dojazdy do Kalisza też były dla mnie troszkę...
Czy dobrze rozumiem, że to miało jakieś powiązanie z tym metrem, które Janusz e, Józefowicz e,
Tak.
Promował w Warszawie, w którym startowała między innymi Edyta Górniak i inne wokalistki.
Tak. Tak. Metro Główne w Warszawie ma jakby pod metro takie placówki, które prowadzą inni nauczyciele. Właśnie to w Kaliszu było jednym z nich. Na przykład e, dwójka moich kolegów stamtąd e, grała Chłopców Zagubionych w musicalu Metro.
Duża odpowiedzialność. Ale jakie utwory wykonywałaś? Między innymi tam jest przecież i Litania, ta słynna Litania chyba, i e, też jest e, taka piosenka jak Szyby chyba, Tafla szkła.
Tak.
Myślę, że wokalnie poradziłabyś sobie, więc z ciekawości zapytam, którą z tych piosenek wykonywałaś tam.
Mi w ogóle przypadła rola bycia Kopciuszkiem, <laughs> więc śpiewałam operowo, jakby tak powiedzieć. No nie jest to moja rola główna, ale mam nadzieję, że dobrze się sprawdziłam, więc, więc dobrze wspominam Metro. A na przykład Wieżę Babel już śpiewaliśmy wszyscy razem, wspólnie.
E, niedawno z Czajnikami startowaliście w konkursie, zerknę sobie w kartkę, bo jest to poważny konkurs i nie chcę niczego e, pomylić, e, w międzynarodowym konkursie Festiwalu Piosenki Rozrywkowej Online Your Song. Kilka dni temu w naszej prywatnej rozmowie powiedziałaś mi, że być może kiedy będziemy rozmawiali przed kamerą, już będziesz znała wyniki. Jakie te wyniki zatem są?
Wczoraj poznaliśmy wyniki. E, oglądałam live'a, trzygodzinnego live'a. I no było tysiąc pięćset sześćdziesiąt zgłoszeń do tego festiwalu, więc bycie w dwunastce zespołu finałowej było dla nas wielkim wyróżnieniem. Nie udało nam się ostatecznie nic zająć, ale jesteśmy zadowoleni, że chociaż dotarliśmy do finału.
No naprawdę wielki sukces jak na lokalny zespół, żeby dostać się do takiego e, konkursu. A jakie masz plany po maturze?
Na pewno muzyczne, zostaję w muzyce już. Mam nadzieję, że na zawsze, bo jednak chcę iść w tą stronę, więc wybieram się na studia muzyczne. Nie wiem jeszcze, do jakiego miasta trafię. Zobaczymy. Dam znać, <laughs> możesz trzymać kciuki, żeby mi się udało.
Masz jakieś konkretne plany, jeżeli chodzi o, loka- o lokalizację spełnienia twojego marzenia?
Myślę, że Gdynia.
Dlaczego akurat taki wybór?
Hmm, miasto. Może. Ale też kierunek szkoły mi najbardziej chyba odpowiada w tym.
Życzę zatem powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Mogę prosić, żebyś zagrała coś specjalnego dla widzów Kochamy Jarocin, dla widzów Perspektywy Tadeusza?
Pewnie. Tak.
Dziękuję.
Oh, the window was closed down, the cold dark street tonight.
And the people they were dancing to the music vibe, and the boys, just the girls with the curls in their hair, white the shut men, they just sit way over there, and on the cloud, rich one better than before. And you singing the songs, thinking this is the life. And you wake up in the morning and your head is twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you singing the songs, thinking this is the life. And you wake up in the morning and your head is twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight?
Dziękuję. To była majówkowa perspektywa Tadeusza z Michaliną w roli głównej.
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się.